O nie. Dzień dobry, witam serdecznie w ten weekend. Pierwszy raz od roku wrzucam film w weekend i pomyślałem, że dzisiaj wrzucę wam taki odmóżdżacz, a mianowicie będę grał sobie meczyk w CS-ie. Zacznę grać mając czułość myszy na 1 i po każdej przegranej rundzie będę sobie zwiększał tą czułość o połowę, czyli 1,5, 2, 2,5, no zobaczymy, do jakiego dojdziemy. Także co, pamiętaj, że z łapką w górę ogląda się dużo przyjemniej i zapraszam do oglądania. Hello. No dobra, w takim razie witam w takim luźnym meczyku. Moje typowe sensitivity to jest 1.4, zmieniamy na 1. Co się dzieje? W sumie nie ma za dużej różnicy. W sensie, to jest naprawdę do przyzwyczajenia.
One for epic. I think
Wydaje mi się, że już teraz jestem w stanie się do tego przyzwyczaić, nie? Mam bombę. Mniej więcej wiem, gdzie jest drugi przeciwnik.
coming to side.
Zostałem sam na sam. To jest pytanie, skąd on przyjdzie?
No, he was on black.
Ajajaj. Zmieniam sobie sensitivity na 1.5. Te pół naprawdę robi dużą różnicę. Tak mógłbym naprawdę grać. Dobra.
There's Galil in the toilet.
Okej, podał mi jakieś info. Nie lubię takich akcji, w sensie tej mapy nie znam. Mało brakowało, 71 w 3. Jeśli ja tej rundy nie ugrałem na swoim sensitivity, to co dopiero będzie na sensitivity, czyli sensitivity 2. Uwaga, co się teraz dzieje, czekajcie. Na początek kupię może jakąś broń. Taką kupię broń, jakiś tam fleszyk. Dobra. Zaczyna się robić ciekawie, ale to jest jeszcze grywalne sensitivity, w sensie wiecie, na takim sensitivity na pewno dużo osób gra, więc teraz trzeba sobie po prostu robić rundy.
Sure. Minus minus minus.
Na takim sensitivity trzeba sobie robić rundy. Ale jak, skoro zostałem sam na dwóch? Dobra, tutaj... Dobra. Mega fartem, bo ta szyba wręcz nie przepuszcza żadnych pocisków, nie? Więc naprawdę tutaj fajnie. Jeśli wygraliśmy, to sobie nie będę zmieniał tego sensitivity, bo tylko po przegranej rundzie zmieniam. Na trójce nie da się grać, nie? To nawet... O kurde. Czyżby jakiś cheater? Nawet nie jest kwestia przyzwyczajenia, po prostu to sensitivity jest już za szybkie, nie? I tyle, na przykład zobaczcie. Normalnie mógłbym coś popróbować, ale nie popróbuję, no bo nie mam takiej celności. Tutaj z tyłu mam plecy, znaczy z tyłu zawsze są plecy, prawie. I robi się niebezpiecznie ogólnie. Dobra. Widzicie ten ruch? Od razu jakby się tak szybko...
Last is op.
Where is Zope?
He was op. He was CT. He has the bomb though.
Nie wydaje mi się, żeby raszowanie było dobrym pomysłem, ale... Goni nas bardzo czas. Bardzo słaby flash.
Słuchajcie, coraz więcej osób się mnie pyta, czy wyślę może jakiegoś skina, albo czy można chociaż na tym jakoś zarobić, żeby wiadomo, wydać trochę mniej, zaoszczędzić. Odpowiadając na to, da się to zrobić, jest pewien sposób i tutaj z pomocą przychodzi nam strona Skin Baron. Bo na Skin Baronie możemy kupować oraz sprzedawać skiny i teraz uwaga, kupować możemy dużo taniej, tutaj na przykład, już pierwszy z brzega, bo taka sama kosa na Steamie w tym samym stanie i tak dalej kosztuje tam chyba 1300 zł, a tutaj kosztuje niecały 1000. I sprzedawać też możemy, ale plus jest taki, że sprzedanego skina możemy potem zamienić na prawdziwe pieniądze i zrobić sobie za to jakieś zakupy na przykład w internecie. No i teraz właśnie, bo ja z tej stronki korzystam i mam tutaj około 50 zł i przykładowo tak, chcę sobie kupić skina i to wam pokażę przy okazji, jak to robić. Klikamy sobie na przykład AWP, bo ja nie mam AWP. Wyświetlają nam się AWP, ale po lewej stronie mamy filtr, dzięki któremu możemy sobie wybrać tego skina idealnie pod siebie. Ja mam 10 euro, więc dam sobie taki przedział cenowy. I ta AWP mi się bardzo podoba, kosztuje tam około 43 zł. Klikamy sobie tutaj, dodajemy ją sobie do koszyka. No i tutaj wybieracie formę płatności, nawet bitcoinami można płacić, tych form płatności jest naprawdę dużo, ale jeśli już wcześniej bawiliście się na SkinBaronie, no to oczywiście możemy wybrać po prostu konto SkinBaron. A, no i jeszcze tak na szybko się wtrącę, bo chciałem tylko powiedzieć, że tak naprawdę najwygodniej jest kupować na SkinBaronie skiny, jeśli ma się po prostu pieniądze już na koncie SkinBaronu. I teraz uwaga, żeby doładować konto na SkinBaronie, wystarczy, że klikamy sobie tutaj w moje konto i tutaj doładuj środki. Tutaj oczywiście mamy multum form płatności, ale pokażę Wam na przykład G2A. Powiedzmy tak stówkę około chcielibyśmy sobie wpłacić, to jest jakieś 20 euro. Klikamy doładuj i teraz zobaczcie. Tutaj nawet możemy wpłacać sobie blikiem. No i oczywiście wpłacając 20 euro, na przykład płacąc blikiem, potem po prostu mamy tutaj na SkinBaronie 20 euro i możemy sobie za te 20 euro, które tutaj mamy, kupić jakiegoś skina na przykład, nie? Dobra, także AWP za moment będzie już u mnie w ekwipunku, ale teraz pokażę jeszcze Tobie, co zrobić, aby sprzedać swojego skina i zamienić go po prostu na gotówkę, że tak powiem. Klikamy sobie po prostu sprzedaj. Tutaj ładuje nam się nasz ekwipunek. Zaznaczamy skiny, których chcemy się pozbyć. No może bez przesady. Zaznaczę jednego. Tutaj możemy dać cenę za tego skina i tutaj pokazuje nam się, jak ta cena jest adekwatna do po prostu popytu, nie? Czyli na przykład ta cena to jest taki dobry kompromis, czyli w miarę szybko powinniśmy sprzedać tego skina. No i dobra, klikamy stwórz ofertę. Oczywiście musimy poczekać, aż ktoś od nas kupi tego skina, ale jeśli kupił już, no to klikamy sobie tutaj na moje konto i tutaj wypłać środki. I po prostu wybieramy metodę płatności, na którą chcemy dostać pieniądze. Może to być na przykład przelew bankowy i to tyle. Także to jest właśnie taka oszczędność, jeśli ktoś by chciał popróbować, może akurat coś uda się fajnego ustrzelić, to zapraszam, link macie w opisie, a my przechodzimy do dalszej części filmu. Ale co, zmieniamy sensitivity na 3.5. Wydaje mi się, że to już jest ten moment, gdzie naprawdę... Nie, w sumie nie ma jeszcze aż tak... Nie, no dobra, jest różnica. Ale wydaje mi się, że w pewnym momencie będzie ten taki przeskok, że w tamtej rundzie dało się grać, a teraz już po prostu nie, co nie? Wydaje mi się, że będzie coś takiego. Czyli gościu, który denerwuje się, że ja go nie słucham, sam ginie jako pierwszy, ale usłyszałem gościa. Dobra. Prawdopodobnie za to może mnie zgłosić, ale w sumie no słyszałem go, nie?
Czy tutaj był ten gościu? Może i był, ale teraz nie będziemy na niego czekali, bo czas nas oczywiście goni. Nie, w sumie AWP na kałacha, wydaje mi się, że jeśli on jest takim przeciętnym snajperem. No, teraz akurat miał mega pecha, nie? Ale gdyby był przeciętnym snajperem, to prawdopodobnie by nie trafił pierwszego strzału, jeśli ja bym się szybko ruszał. A jeśli nie trafi pierwszego strzału, no to ja już z kałacha mogę strzelać gdziekolwiek, aby w niego i trafia, nie? 4.5. Kupuję, słuchajcie, jakąś broń, byle jaką szybko. O, może właśnie Bizona. Coś, co ma dużo pocisków i teraz 4.5 CTVT. O, dobra, ktoś tam jest po headzie. Już jest szansa. Nie wiem, czy to słyszeliście. Dobra, no i proszę bardzo. W sumie mogę mu rzucić tego kałaszka. Ostatnia runda. Niestety tego meczyku nie wygramy. Co ja mogę kupić? Ogień z kurkami, bo oczywiście content family friendly. Myślę, że tutaj... Rush i innej możliwości po prostu nie ma. Tak, nie ma innej możliwości. Dobra, graliśmy jeszcze na Supreme, czyli spaść w sumie nie powinienem. Zobaczymy, jak to... No nie, nie spadłem. Załadowała nam się kolejna mapka i teraz słuchajcie, sprawa wygląda tak, że aktualnie mam swoje takie te normalne sensitivity i po każdej przegranej rundzie będę je obniżał o 10 dziesiątych. Czyli jak teraz przegramy, to będzie 1,3, potem 1,2 i zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi. Być może będzie taka sytuacja, że potem już nie będę mógł myszką się obrócić, albo będzie to bardzo ciężkie. Póki co, mimo że to jest moje defaultowe sensitivity, pewnie znacie to uczucie, jak sobie zmieniacie często, teraz się czuję, jakby one było mega powolne, nie?
Two middle.
I że nie da się grać na takim wolnym, a to jest moje normalne. Dobra, ale został tam jeden przeciwnik. Wyczekamy. Wiem, gdzie on jest, mam dokładne info. A, wyczekamy, ale zobaczcie, jak korci, nie? Jak korci. 1.3. Muszę się, słuchajcie, nauczyć języka angielskiego. To tak bez beki. Bo jestem bardzo słaby po prostu, ale plus jest taki, że nie wiedzą, że jestem na plecach, nie? No, także ta akurat runda jest wygrana. Generalnie w ogóle to powinno być tak, że sensitivity jest... Nie no, bez przesady, nie zamienimy się. W ogóle masz kasę, gościu. Sensitivity to powinna być ta chyba jedyna rzecz, której się nie powinno... What? No, no, no. AK is my. Nie wiem co. Jakiś toksyczny gracz. Gościu miał kasę, 5000 dolarów, miał więcej kasy niż ja.
Daj нахуй.
Nie wiem, o co mu chodzi. No ale w każdym razie chciałem tylko dokończyć, że... No i teraz pewnie zginę. Że być może odnajdę swoje prawdziwe sensitivity, jakie powinienem mieć, nie?
Dobra. Dobra, tylko teraz tak, on dostał info pewnie, nie? Ktoś by mógł powiedzieć, Mateusz, on na 100% dostał info. No ale wiecie, na przykład można mieć takiego kompana jak ja, który wyzywa po prostu was od nubów, nie? I nie daje infa. Za to w poprzednim meczu akurat gościu bardzo fajnie dawał te info, tylko że ja niestety nie rozumiem wszystkich miejscówek. Wydaje mi się, że to jest ostatnie sensitivity, na którym ja jeszcze byłbym w stanie grać, ale to już nie mogę mieć niczego na biurku, żadnych puszek i tak dalej, tylko muszę mieć po prostu całą podkładkę dla siebie, żeby się obrócić. A jak wiecie, mam często jakieś rzeczy na biurku, bo to, że jestem bałaganiarzem, nie trudno zauważyć. Większość komentarzy to jest: Mateusz, posprzątaj w pokoju. Ja specjalnie biurko odwróciłem, żebyście nie widzieli większej części mojego pokoju, nie? Patrzcie, co teraz się dzieje. A, nikogo nie było. Ło! Ty, nie wiem, co to było. Mam nadzieję, że za to nie dostanę wagbana, bo to był... Nie wiem, co się dzieje. Może to jest moje idealne sensitivity. Chociaż wszyscy mówią, Mateusz, jak się przyzwyczaiłeś grać, nieważne, możesz mieć złe sensitivity, może to być nieadekwatne do twojej myszki i tak dalej, ale jeśli się przyzwyczaiłeś, nie zmienię, bo potem będziesz już po prostu spadniesz z rangi, będzie się gorzej grało. Teraz gra mi się świetnie, tak szczerze mówiąc, tylko muszę troszeczkę się wycofać. No, najlepiej patrzeć we dwóch jedną pozycję, prawda? O nie.
Oh my god.
0.9, ja nie mogę. Dobra, jakoś tam siadło, nie? Oczywiście to już jest czysty fart. Uwaga, pełen obrót. Raz, dwa, trzy. Dobra, trzy takie bardzo potężne ruchy myszką. Zostałem sam na dwóch. Okej. Jeśli to ja jestem nubem. Słuchajcie, jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 5000 łapek w ciągu doby, to już w poniedziałek wrzucam wam filmik, taki trochę muzyczny bym powiedział. Dziękuję wam bardzo za utrzymanie mi towarzystwa do tego momentu. Proszę was, abyście zostawili łapkę w górę, suba, jakiś miły komentarz. Życzę wam oczywiście miłego weekendu. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.